My już powracamy do rozmowy z Agnieszką i z Łukaszem. Rozmowa bardzo ważna, ponieważ dotyczy Fury Szczęścia. Fura Szczęścia, no właśnie, to Fura to też samochód, samochód, na który zbierają studenci. trzydziestu jeden studentów, którzy zdecydowali się bardzo aktywnie pomóc, pomóc dzieciom specjalnej troski imienia Leszka Grajka w Swarzędzu. O tej pomocy już sobie troszkę powiedzieliśmy. Fura Szczęścia to jest ten projekt i w tym projekcie dwa eventy, które, będę, które będą miały miejsce w Poznaniu. Pierwszy to Budda Bar. Budda Bar, impreza w Budda Barze, tak jak już wspominaliśmy, która odbędzie się teraz w środę. Wspomnijmy jeszcze raz tylko o tych cenach i o biletach, tak żebyśmy byli pewni, bo studenci lubią wspierać, ale lubią się też bawić i liczyć pieniądze.
Oczywiście. Cena biletu przed sprzedaży dla studentów to pięć złotych. Jeżeli w samym dniu przed imprezą oczywiście też można nabyć, dla studentów to siedem złotych, dla reszty poznaniaków dziesięć złotych.
I jeśli przyjdziemy w tym samym dniu tuż przed imprezą, to czy możemy ten bilet kupić już w Budda Barze na miejscu, czy, czy tak?
Tak, oczywiście przed wejściem.
Czyli,
A teraz prowadzimy sprzedaż na Uniwersytecie Ekonomicznym. Można nas spotkać przy stoisku Parlamentu Studenckiego.
czyli bardzo prosto można się tutaj z Wami skontaktować, nie ma żadnego problemu. Jeszcze Łukasz, żebyśmy trochę bardziej zachęcili wszystkich poznaniaków, bo e, przypominamy, że impreza w Budda Barze nie tylko dla studentów, ale tak naprawdę liczy się każdy grosz, każde pieniądze. E, Także zapraszamy wszystkich poznaniaków, którzy nie mają żadnych planów na tą środę, żeby pojawili się również w Budda Barze. Będzie wiele atrakcji, a między innymi
Między innymi pokaz tańca brzucha zespołu tanecznego Sonanda. Zagrają dla nas D J Polar oraz D J Koza. Moc atrakcji, świetna zabawa, mnóstwo do białego rana.
do białego rana. Dobrze, super. Wobec tego porozmawiajmy jeszcze o drugim evencie. Co to takiego?
Tak, zdajemy sobie sprawę, że na imprezie studenckiej nie zbierzemy całości środków na zakup naszego samochodu, naszej fury szczęścia, dlatego pomyśleliśmy, jak przyciągnąć sponsorów, aby ofiarowali pieniądze, co musimy zrobić, żeby przyciągnąć osoby, które są w stanie zapłacić za, za bycie naszym partnerem, za, za, za na przykład za bilet, który będziemy też również ofiarować. I stwierdziliśmy, że zorganizujemy galę, na której głównym wydarzeniem będzie spektakl teatralny. Chcieliśmy przenieść sferę teatralną jakby na grunt biznesu, na uczelnię ekonomiczną, żeby zainteresować również media, które później przyciągną do nas polityków, biznesmenów Koszt biletu to pięćdziesiąt złotych, również całość środków będzie przekazana na zakup naszego samochodu.
No i jaki to będzie spektakl, bo teraz już mnie zaintrygowałeś. <laughs> Czy to będą tacy aktorzy amatorzy, czy profesjonaliści?
Spek- Spektakl Dzieło sztuki Chojnickiego Studia Rapsodycznego. Jest to teatr ofowy, jeden z najprężniej rozwijających się obecnie teatrów ofowych w Polsce, specjalnie zaproszony z Chojnic. Spek- sam spektakl dostał już osiem nagród na ogólnopolskich festiwalach, więc jest doceniony, jest atrakcyjny, mądry. Myślę, że na czasie, myślę, że na pewno będzie podobał się wszystkim, którzy przyjdą i zobaczą.
Tak jak opowiadacie, to tak naprawdę to jest troszkę wasz studencki projekt, ale projekt, który, tak jak już wspominaliśmy, wspominaliśmy, zaangażował się aż trzydziestu jeden studentów. Jak, od jak dawna pracujecie nad tym projektem? Od ilu miesięcy czy tygodni?
Pracujemy właściwie od początku jakby semestru, odkąd, odkąd zaczęliśmy e, zajęcia z panem doktorem Zielińskim.
Semestru.
E, Pierwsze zajęcia wyglądały w ten sposób, e, zastanawialiśmy się nad tym, e, co robimy, jak będzie wyglądała nasza praca, a, a konkretne zadania, konkretne działania zaczęliśmy, myślę, że tak dobre półtora miesiąca temu. Więc naszym największym Działamy dość,
Czyli działacie prężnie, <laughs> szybciutko.
Staramy się.
staramy się działać prężnie, bo jesteśmy ograniczeni w czasie. Niestety długa majówka, która nas czeka, e, za, zabiera nam ogromnie dużo czasu, więc staramy się jak najlepiej wykorzysta, wykorzystać ten czas, który mamy teraz, e, bo gala już niedługo, szesnastego maja, e, to jest też środa, e, o godzinie dziewiętnastej trzydzieści na auli Uniwersytetu Ekonomicznego.
Pracowita.
E, zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby, chcieliby przyjść, wspomóc.
I bilety też wtedy można kupić u was.
Można kupić bilety, tym razem wystarczy wysłać zapytanie na, na naszego maila, mail pomoc stowarzyszeniu grajka małpa gmail kropka com.
Oczywiście.
Tam z zapytaniem o bilety otrzymają Państwo całą, wszystkie informacje potrzebne do zakupu biletu.
Jeszcze jak sobie rozmawialiśmy w przerwie, Agnieszka, wspominałaś o jednym procencie.
Tak.
Jeden procent, który może pomóc.
To tak, teraz właściwie mówimy przede wszystkim o tych dwóch eventach, bo one są w jakikolwiek sposób interesujące medialnie i tak dalej, ale staraliśmy się pomagać od samego początku, czyli w momencie, kiedy podjęliśmy decyzję, komu chcemy pomagać, pomyśleliśmy o tym, że przecież nadchodzi czas, kiedy trzeba rozliczyć podatki. W związku z czym wa- warto przekazać jeden procent właśnie stowarzyszeniu i jedna grupa, grupa sponsoringu, rozsyłała, e, rozsyłała właśnie informacje odnośnie e, propozycji przekazania tego jednego procenta właśnie stowarzyszeniu, któremu pomagamy. Mamy nadzieję, że, że to pomoże i że, że również w ten sposób stowarzyszenie zyska kolejne środki.
A jeśli już obliczyliście, to jeżeli możecie zdradzić, ile potrzebujecie mniej więcej pieniędzy na ten samochód wymarzony?
Wydaje mi się, że woleliśmy nie liczyć.
Powiedzmy, że nie liczyć, po prostu jakby stawiamy sobie cel, żeby zebrać jak najwięcej.
A czy jest jakaś taka kwota?
Zdajemy sobie sprawę, że w tak krótkim czasie, przy tak niewielkich środkach nie jesteśmy w stanie zebrać całości, ale chcieliśmy zacząć, chcieliśmy dać ten sygnał dla innych, że warto pomagać, że warto zbierać pieniądze i mam, mamy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości uda nam się zebrać całość, uda nam się kupić samochód i przystosować go do przewozu osób niepełnosprawnych. E, Chciałbym jeszcze tylko dodać, że szukamy sponsorów na naszą galę. E, Nasz dział sponsoringu właśnie wysyłał ofertę współpracy do, do firm z klubu partnera Uniwersytetu Ekonomicznego. E, Mamy już pierwszy sukces. Volkswagen Poznań zgodził się być naszym sponsorem głównym. Bardzo się cieszymy, szukamy innych firm, które chciałyby z nami współpracować, dlatego gorąca prośba, jeżeli, jeżeli ktoś, któraś z firm chciałaby, chciałaby podjąć współpracę, wspomóc stowarzyszenie i nas, serdecznie zapraszamy.
Pomóc. E, Powiedzcie mi, e, jaka jest taka magiczna kwota, którą bardzo chcielibyście e, osiągnąć po podliczeniu e, tych wszystkich eventów, które się odbędą?
Wiesz co, my tak naprawdę nie rozmawialiśmy o kwotach. Dla nas z tym takim sięgamy wysoko i zdajemy sobie z tego sprawę, my chcemy zobaczyć ten samochód. Tak naprawdę nie myśleliśmy w tym momencie o pieniądzach, tak.
To jest wasz cel, żeby zakupić samochód.
Chcemy, chcemy ten, ten samochód zdobyć. Nie wiem, czy miałaś okazję zobaczyć nasz filmik, który nakręciliśmy z tego, jak budujemy samochód.
<laughs> Nie, nie widziałam.
A to zachęcam, bo naprawdę fajna sprawa. Na początku uznaliśmy, to też był jeden z pierwszych pomysłów, że jako studenci prawdopodobnie uda nam się uzbierać na same felgi tego samochodu. Ale postanowiliśmy, że jednak chyba trzeba patrzeć trochę wyżej i mamy nadzieję, że nie będziemy my sami musieli zbudować tego samochodu, tylko uda nam się go zdobyć. I dlatego nie myślimy, nie myślimy tak naprawdę o pieniądzach, myślimy już o tym celu. Chcemy zobaczyć ten samochód, który wjeżdża do Swarzędza, który widzą, widzą podopieczni stowarzyszenia i opiekunowie. No i chcemy, chcemy zobaczyć tą ich radość tak naprawdę.
A powiedzcie jeszcze teraz na sam koniec, gdzie można zobaczyć ten filmik, gdzie można zobaczyć też e, wasze działania, wasze projekty, gdzie można więcej poczytać e, na temat tych eventów, e, które się niedługo, o, niedługo odbędą, ponieważ tak jak mówisz, e, szukacie sponsorów. Także te osoby, które chcą usłyszeć więcej na temat e, projektu Fura Szczęścia, gdzie mogą zdobyć informacje?
Najłatwiej będzie znaleźć nas na Facebooku. Mamy fanpage'a, po wpisaniu Fura Szczęścia e, od razu wyskoczy nasz fanpage. Po kliknięciu lubię to e, dostaniecie Państwo wszystkie informacje na temat naszych działań, e, jak zdobyć bilet, e, kiedy odbywa się impreza, kiedy odbywa się gala. E, Jeżeli ktoś chciałby dodatkowo nas wspomóc, może do nas napisać wiadomość, o, na pewno odpowiemy. No i czekamy na, na, na zainteresowanych.
Dziękuję Wam wobec tego serdecznie za nasze
Dziękujemy.
Dziękujemy również.
dzisiejsze spotkanie i e, trzymam kciuki za mm, ten projekt i mam nadzieję, że ten samochód faktycznie pojawi się e, w Swarzędzu.
Oby.
A e, Was już zapraszam oczywiście na raport, czyli najważniejsze informacje z Poznania.